Kazimierz Formela z Kartuz, czyli z parafii kartuskiej, wieloletni tutaj uczestnik tejże pielgrzymki do Sianowa. No jesteśmy tutaj zawsze z roku na roku i dwa razy do roku, od osiemdziesiątego czwartego roku, od lipcowego odpustu. Wtedy do nas przyszedł nowy proboszcz, ksiądz prałat Henryk Ormiński, świętej pamięci, który, jak można powiedzieć, zaprowadził taką zorganizowaną pielgrzymkę do Sianowa. Poprzednio myśmy szli sami grupkami, a już od tego roku idziemy zawsze, czyli jest to pielgrzymka ta lipcowa i wrześniowa. No myślę, że ta sanktuarium szczególnie dla nas na Kaszubach jest bardzo ważna, bo przecież to jest nasza królowa Kaszub. To się tutaj dużo ludzi przychodzi z prośbami, którzy wychodzą uzdrowieni jak w swoim, w swoich prośbach i sądzę, że ten dzisiejszy odpust, pięćdziesięciolecie jest dla nas szczególnie ważny, a szczególnie dla ludzi młodych, młodych i tych zakochanych, bo przecież ta Matka Boska jest też dla ludzi młodych, zakochanych, żeby pamiętali, że za pięćdziesiąt lat trzeba tutaj przyjść ze swoimi rodzinami, bo przecież oni jeszcze będą żyli, bo nas już nie będzie. I myślę, że ten odpust, oby Bóg dał nam, by pogoda taką chociaż jak mamy dotychczas, bo jest nie za ciepło, za zimno, to jest bardzo dobre, ale sądzę, że to, to wydarzenie dzisiaj to jest historyczne, które się tuż w parafii, jak i w naszej diecezji pelplińskiej się zapisze.
Szczęść Boże, nazywam się Piotr Małszycki, jestem z Kartuz. Do mamy, do Sianowa pielgrzymuję już dwudziesty dziewiąty raz. Sianowo to jest moja rodzinna parafia, tu się wychowałem, tu chodziłem do kościoła jako dziecko. I dzisiejsza ta rocznica koronacji Matki Bożej jest coś, coś niezwykłego. Przybywamy do Maryi, podziękować jej przede wszystkim za dar życia, za to, że ona jest z nami. I też będzie Światowe Dni Młodzieży będą. Bogu dziękować za dar Ojca Świętego Franciszka, za papieża Benedykta szesnastego, ale też dziękować za świętego Jana Pawła drugiego. Pielgrzymowaliśmy z Kartuz, wyruszyliśmy o wpół do siódmej, w pełni energii, w pełni siły, nic nas nie boli, nic nam nie jest.
Duża grupa?
No, bardzo duża, około ponad czterysta osób. Czyli uważam, że duża, no, jak na Kartuzy, powiedzmy, że jest duża.
Jak byś ocenił też naszą kondycję duchową jako Polaków?
Uważam, że kondycja duchowa Polaków jest wysoka, bardzo wysoka, a przede wszystkim też Kaszubów, tak? Kiedyś jak pielgrzymowałem na Jasną Górę, to Motto Kaszubów to jest Meczumumę z Błegiem, czyli pani Sianowska, jak gdyby królowa Kaszub, nie dopuszcza nic złego do swojego rodu. Jest to bardzo piękne. No, chociaż ku temu, co się dzieje na świecie, duża laicyzacja świata, dużo ludzi od, odwraca się od Boga. A uważam, że w Polsce jeszcze tego nie ma. Polacy się modlą, są taką ostoją może dla świata, tym, o, tą iskrą miłosierdzia na cały świat. Jak powiedział Jan Paweł drugi, że z Polski wyjdzie iskra miłosierdzia i ta iskra miłosierdzia właśnie wypłynęła na cały świat, może z Kaszub, może od królowej Kaszub.
No to nazywam się Weronika, przyszłam pielgrzymką z Kartuz. Pielgrzymuję już chyba po raz dziesiąty, jak nie, jak nie więcej, jak nie więcej, o tak. W tym roku mam zaszczyt niesienia obrazu, pięknego feletronu z naszego kartuskiego raju. Nie ukrywam, że jest to dla mnie naprawdę wielki, wiel-, wielka radość. Mimo iż obraz jest ciężki, ale, ale pokłon, pokłon obrazem to jest po prostu coś pięknego. Dlaczego pielgrzymuję? Pielgrzymuję tylko dlatego, że, że lubię, że to jest fajne, że mogę spotkać wielu młodych i nie tylko młodych ludzi, powiedzmy ludzie młodzi duchem, bo oczywiście wiekowo, wiekowo są różni, ale tyle osób, ile przyszło dzisiaj ze mną, to w większości połowa grupy to sami młodzi ludzie, czyli, czyli widzimy, że pielgrzymki nie tylko do Sianowa czy, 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 czy tam Wejherowa, czy właśnie Częstochowa, jednak przyciągają, tak? Widać, że ludzie ciągną właśnie, żeby poznawać dalej Chrystusa, żeby poznawać Matkę Bożą.
Jestem z Staniszewa, wioska obok, ale pielgrzymowałam z Leźnem. Jeden dzień, było bardzo przyjemnie i w przyszłym roku też się wybiorę. Jest bardzo sympatycznie. <laughs>
Jesteś młodą osobą, jak sądzisz, czy dla młodego pokolenia wiara jest też dzisiaj czymś bardzo ważnym?
Tak, uważam tak, że na moim przykładzie już uważam, że jest.
Dlaczego? Co tobie da, wiara, wiara daje w życiu?
No, daje mi naprawdę, jak poproszę, to dostaję, że tak można powiedzieć. No, jest dużą pomocą i uważam, że młodzi ludzie mimo wszystko niektórych, co mówią, to i tak wierzą.
Jesteśmy na Kaszubach, tu jest bardzo mocna kultura, także strój kaszubski. Myślisz, że to jest też ważne?
Tak, uważam, że to jest ważne. Trzeba dbać o kulturę.
No, dzień dobry, witam wszystkich. Jestem z Argentyny, jestem Polką. Przyjechałam na zjazd młodzieżowy. Do mojej, przyjechałam do mojej koleżanki, co mieszka Gdańsk Oliwa i mnie zaprosiła tutaj, ażeby zobaczyć ten odpust na Kaszubach. Bardzo piękne krajobrazy, bardzo mi się podoba. Przyjechałam z mężem, mąż jest Włoch. No bardzo się Polska podoba. Naprawdę, że mówię, że jest tyle pięknych miast, że naprawdę, że Gdańsk jest piękny i Kaszuby cudowne. Jeziora bardzo się spodobały. Naprawdę spędzamy wspaniale. I dzięki koleżanki, że jestem tutaj. I pierwsze, że mogłam przyjść tutaj do kościółka na to takie wielkie święto, na odpust.
Dla pani wiara jest czymś ważnym w życiu?
E, tak, właśnie jestem e, katolikiem, moi rodzice też. No i pierwszy, jak to się mówi, Do Boga to pierwsze otrzymanie życia. Bo naprawdę trzeba, trzeba być w życiu życzliwa dla każdego. I jestem na, naprawdę zadowolona, że jestem tutaj z wami spędzić ten, ten odpust naprawdę wspaniały.
Kiedy ostatnio była Pani w Polsce?
Dwa lata temu ze siostrą. Siostra wróciła po czterdziestu ośmiu latach dopiero. I też e, mieliśmy w tej stronę pojechać, ale nie mieliśmy wesele i się nie udało. A tym razem tak, z mężem. Pięknie, pięknie, cudownie, jednym słowem. Jestem Polką, jestem prezes Stowarzyszenia Ogniska Polskiego, jestem dziesięć lat prezesem. No naprawdę, że zadowolona i to wszystko, co mam, w, w ognisku będzie przegrane, a żeby Polacy wiedzieli, jak w Polsce się żyje, jakie obyczaje i jak w, po kościołach jest młodzież. To pierwsze.
Pielgrzymujemy z Szemuda? Tak?
Dwunasty raz, dwunasty rok. Dlaczego?
E, chodzimy tutaj między innymi, e, żeby znaleźć sobie porządnego męża. <laughs> E, no i żeby odpokutować i ogólnie pielgrzymka z Szemudem to jest e, bardzo przyjemna, zupełnie co innego niż inne pielgrzymki, dlatego zapraszamy do Szemuda z pielgrzymką, nie z innymi.
Przyjemna.
<laughs> E, no i to trzeba, trzeba przyjechać, żeby to poczuć.
Co jeszcze można powiedzieć? Jesteśmy najlepszą parafią, <laughs> bo nasz ksiądz proboszcz jest tak fajny, że śpiewa z nami różne piosenki, nawet niereligijne.
Nie miało się wydać. No i ogólnie przed Światowymi Dniami Młodzieży, Młodzieży chcieliśmy jakoś też e, zacząć, przygotować się duchowo. No i tak.
Czy dla młodego pokolenia wiara jest czymś ważnym? Co wam osobiście daje wiara?
E, osobiście daje, e, znaczy... Poczucie bezpieczeństwa. Po, no tak, ale też daje e, takie, że, e, że każdego dnia budzimy się e, pewni, że lepsze jutro na pewno będzie, że jeżeli coś dzisiaj nie wyszło, to jutro na pewno wyjdzie, że wszystko będzie dobrze.
Daje dużo siły i e, na te problemy, które mamy, to że możemy z nimi się uporać i no lepsze jutro właśnie.
Wystarczy po prostu wszystko oddać Bogu i po prostu.
Modlitwie.
I modlitwie. <laughs> Tak.
Daje dużo motywacji do zrobienia czegoś, czego jeszcze nie próbowaliśmy i tyle chyba na ten temat.
I na koniec bym prosił takie, żebyście razem powiedziały, pozdrawiamy słuchaczy Radia Głos.
Okej. <laughs> Na trzy, cztery.
Pozdrawiamy słuchaczy
Pozdrawiamy Radia Głos.
Witam, nazywam się Adam Korwel, jestem z Kartuz. No, pielgrzymuję tutaj już drugi rok, pielgrzymuję głównie z głębi serca, no dlatego też tutaj jestem.
Jakieś intencje szczególne tobie towarzyszą?
E, no chyba za zdrowie, za zdrowie swoje i za zdrowie rodzinki całej.
Tu na Kaszubach widzimy taki bardzo e, szeroki ruch pielgrzymkowy. Myślę, że to jest dobry znak, że tutaj właśnie ta wiara jeszcze jest dosyć silna.
Tak, tak, to właśnie widać tutaj po tych wszystkich pielgrzymach. No, schodzą się chyba cały czas, są kolejki tutaj do kościoła, więc e, no, plac na pewno będzie cały, będzie widać właśnie pełno pielgrzymów.
Dla ciebie zapytam jeszcze na koniec, wiara jest czymś ważnym, co tobie daje osobiście?
No, wiara jak najbardziej jest dla mnie czymś ważnym. E, daje jakieś takie uspokojenie wewnętrzne, przemyślenia takie swoje. Kieruje mnie jakoś do przodu, pokazuje mi swoją drogę.